Ranking UEFA, jak wygląda miejsce Polski w międzynarodowym rankingu, jak wygląda sytuacja naszych rywali, ale przede wszystkim kto awansował do fazy ligowej europejskich pucharów. Cześć, kanał 365 dni o piłce. Zapraszam Was na wielkie podsumowanie rankingu UEFA, a więc jak to wygląda, jeżeli chodzi o fazę ligową Ligi Mistrzów, Ligi Europy, a także Ligi Konferencji. W tym tygodniu nie zajmujemy się piłką klubową, tylko spoglądamy na wyczyny biało-czerwonych. To jest wygrana Polaków ze Szkocją w meczu wyjazdowym, a za kilka dni mecz w Osijechu z Chorwacją. Natomiast żeby też tradycji stało się zadość i mimo tego, że dziś nie patrzymy na piłkę klubową, tylko na reprezentacyjną, to jak piątek to ranking UEFA. Podtrzymujemy tę tradycję i co tydzień rozmawiamy o najwspanialszej rzeczy, a więc o rankingu UEFA. Natomiast zanim wejdziemy w ten klimat rankingowy, bo dziś, tak jak powiedziałem wcześniej, trochę podsumowań, zachęcam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie do kciuków w górze pod filmem i oczywiście do subskrypcji kanału, to jest ten czerwony guzik na dole, a teraz czas zacząć naszą dyskusję na temat rankingu UEFA. Przede wszystkim ile punktów uzbieraliśmy dotąd, ile nagromadziła Jagiellonia Białystok, Legia Warszawa, Wisła Kraków, a także Śląsk Wrocław. Łącznie w tej kampanii eliminacyjnej uzbieraliśmy 3,375 punktu. Tutaj mówimy tylko o tych punktach jakby z ramienia eliminacji europejskich pucharów. Nie otrzymaliśmy jako Polska żadnych punktów bonusowych w odróżnieniu od takich krajów jak m.in. Austria, która uzbiera tych punktów mnóstwo. Są to też punkty Szwajcarii, Szkocji czy, co gorsza, patrząc z naszej perspektywy, Chorwacji, Serbii czy Ukrainy. Tak jak widzicie w tej chwili, posiłkowałem się tą grafiką Janka Sikorskiego i tutaj mówię o punktach bonusowych jakby wynikających z tego, że dany klub awansował do fazy ligowej Ligi Mistrzów. Natomiast dziś skupimy się właśnie na tym, kto awansował do fazy ligowej Ligi Mistrzów, Ligi Europy, Ligi Konferencji. Podzieliłem sobie te 10 najmocniejszych krajów, jeżeli chodzi o ranking UEFA, jak to właśnie wygląda, a jednocześnie spojrzymy sobie na nas i na naszych rywali, jak to wygląda dokładnie, a więc kto awansował do fazy ligowej europejskich pucharów. Ostrzegam, że jest tego sporo i też mam nadzieję, że te grafiki, które przygotowałem, są w miarę czytelne. Zaczniemy sobie od pierwszej Anglii, która oczywiście otwiera ten ranking UEFA i tak to wygląda z perspektywy tutaj klubów Premier League. Jak widzicie, to są cztery kluby grające w Lidze Mistrzów, a więc pierwszy Manchester City, później Arsenal, Liverpool, Aston Villa, następnie dwa kluby, które grają w Lidze Europy, to jest Tottenham, a także Manchester United, no i Chelsea jako jedyny reprezentant Ligi Angielskiej występuje w Lidze Konferencji. Była podczas tych eliminacji Ligi Konferencji taka obawa, taka szansa, że tutaj Wisła Kraków trafi na Chelsea, ale finalnie ich drogi się nie spotkały i żeby też jakoś specjalnie nie przedłużać, natychmiast patrzymy w kierunku drugiej nacji, która jest w tym rankingu UEFA, to są Włosi. Tutaj Włosi mają aż 5 klubów w Lidze Mistrzów, podobnie zresztą jak Niemcy. Z uwagi na tę formułę nową, za to takie rozszerzenie, jeżeli chodzi o fazę ligową Ligi Mistrzów, tutaj Włosi, a także Niemcy Otrzymali dodatkowe punkty w rankingu UEFA. Co za tym idzie, też otrzymali dodatkowe miejsce w fazie ligowej Ligi Mistrzów. Natomiast tak to wygląda z perspektywy klubów włoskich. Jak widzicie w tej chwili to jest Inter, Milan, Juventus, Atalanta, a także Bologna. Pięć pierwszych klubów grają w fazie ligowej Ligi Mistrzów. Z kolei chodzi o Ligę Europy, to mamy dwa kluby, a więc dwa rzymskie kluby, Roma, a także Lazio. No i Fiorentina jako jedyny reprezentant włoskiej ligi występuje w Lidze Konferencji. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o włoskie kluby. I teraz patrzymy na trzecią dywizję, a więc już nasze oczy wędrują w kierunku Hiszpanii. Wygląda to następująco, a więc cztery kluby z Półwyspu Iberyjskiego, to jest Real, Barca, Girona, także Atletico Madryt, grają w fazie ligowej Ligi Mistrzów, Athletic Bilbao i Real Sociedad to są rozgrywki Ligi Europy, no i Real Betis to są rozgrywki Ligi Konferencji, a więc tak to mniej więcej wygląda i natychmiast spoglądamy w kierunku czwartej nacji, a więc to są Niemcy i tutaj mamy następujące kluby, tak jak powiedziałem wcześniej, podobnie jak kluby włoskie, pięć ekip niemieckich gra w Lidze Mistrzów, to jest Bayer Leverkusen, Stuttgart, Bayern Monachium, Lipsk i finalista poprzedniej edycji Ligi Mistrzów, a więc Borussia Dortmund, następnie Eintracht Frankfurt, a także Hoffenheim, to są rozgrywki Ligi Europy, no i na samym końcu Heidenheim, to są rozgrywki Ligi Konferencji. Tutaj Niemcy mają aż 8 tych reprezentantów, także no ta liga wygląda bogato, jeżeli chodzi o europejskie puchary, co zresztą też nie ma w tym przypadku, ponieważ Liga Niemiecka w ostatnich latach niesamowicie nabrała na wartości, jeżeli chodzi o cenę, punkty rankingu UEFA. I teraz patrzymy na Francuzów, to jest piąta nacja, jeżeli chodzi o ranking UEFA, tak to wygląda, jeżeli chodzi o ligę, a więc mamy PSG, miejsce pierwsze, to jest Liga Mistrzów, później to jest Monaco i Brest, także Liga Mistrzów, Lille, które wywalczyło sobie prawo do gry w fazie ligowej Ligi Mistrzów po eliminacjach, czwarty zespół tamtego sezonu, no i dwóch przedstawicieli Lidze Europy, to jest odpowiednio Nicea Marcina Bułki, a także Lyon, który zajął szóste miejsce na koniec. I na samym końcu też dodajmy, że Lens brał udział w eliminacjach Ligi Konferencji Europy, natomiast ta ekipa odpadła z Panathinaikosem, w barwach którego gra Bartłomiej Drągowski, no i tylko 6 klubów francuskich jest w fazie ligowej europejskich pucharów. Zaczynało eliminację 7 klubów, natomiast awansowało na samym końcu tylko 6. Jak to wygląda w przypadku Holendrów, a więc szóstej nacji w rankingu UEFA? Jak widzicie w tej chwili dwa kluby grają w Lidze Mistrzów, to jest PSV Eindhoven, a także Feyenoord, a więc odpowiednio pierwsza i druga lokata. Jeżeli chodzi o kolejne zespoły, to jest Twente, Alkmaar i Ajax. Te pozostałe trzy ekipy grają w rozgrywkach Ligi Europy. No dodajmy tylko, że Ajax mierzył się przecież z Jagiellonią Białystok w walce o fazę ligową Ligi Europy. Jaga odpadła i zagra w fazie ligowej Ligi Konferencji. Natomiast też dodajmy, że Go Ahead Eagles to była ekipa, która walczyła sobie prawo do gry w eliminacjach europejskich pucharów z racji na tę dodatkową rundę play-off w rozgrywkach Ligi Holenderskiej. Po rundzie zasadniczej ten klub zajął 9. miejsce, natomiast jeżeli chodzi o eliminację europejskich pucharów, to odpadł już na samym początku, ponieważ to była druga runda eliminacji Ligi Konferencji Europy i ten zespół odpadł z norweskim Brann.
Siódma Portugalia, tak to wygląda. Teraz patrzymy właśnie na to, jak wygląda to z perspektywy klubów portugalskich, a więc mamy dwa kluby grające w rozgrywkach fazy ligowej Ligi Mistrzów. To jest Sporting, a także Benfica. Porto i Braga grają w Lidze Europy, z kolei Victoria Guimaraes, która zajęła miejsce piąte, gra w rozgrywkach Ligi Konferencji. Błyskawicznie patrzymy na ósmą nację. To są Belgowie, a więc jak widzicie w tej chwili mistrz tego kraju, zespół w barwach którego gra Michał Skóraś, klub Bruges, gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów. Dalej mamy dwie ekipy w Lidze Europy, to jest Royal Union Saint-Gilloise, a także Anderlecht. Natomiast jeżeli chodzi o Cercle Bruges, klub, który wyeliminował no niestety naszą Wisłę Kraków, gra w rozgrywkach Ligi Konferencji, to jest faza ligowa. Natomiast Gent, tutaj mamy awans po tej fazie playoff. No i tutaj też jest awans do fazy ligowej Ligi Konferencji, także tutaj 5 klubów belgijskich gra w rozgrywkach europejskich pucharów, tylko jeden, a więc mistrz Cercle Bruges gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów. I teraz patrzymy na Czechów, a więc na nację, której my musimy niebywale zazdrościć. Mówię tutaj o takim zbliżonym potencjale ludzkim, albo nawet mniejszym potencjale ludzkim, pewnie podobnej kasie, tylko jest jakby zupełnie inny rodzaj zarządzania i jakby to wszystko jest zupełnie inaczej prowadzone. Co za tym idzie, Czesi konsekwentnie awansują do europejskich pucharów, no a między innymi do fazy ligowej Ligi Mistrzów, co nas rzeczywiście może boleć jako Polska, natomiast no takie są fakty, że gdzieś tutaj nasi południowi sąsiedzi zdecydowanie lepiej tym wszystkim zarządzają, natomiast tak to wygląda, więc mistrz Czech to jest Sparta Praga, gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów, dalej to jest Slavia Praga i Viktoria Pilzno, one grają w fazie ligowej Ligi Europy, natomiast Mlada Bolesław, faza ligowa Ligi Konferencji, piąta ekipa tamtego sezonu, a jeżeli chodzi o Banik Ostrawę, czwarty zespół w eliminacjach odpadł w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji z FC Kopenhagą, więc tak to wygląda, cztery kluby grające w europejskich pucharach, no brzmi, moi drodzy, jak marzenie, ale co najważniejsze z perspektywy czeskich klubów, jeden, a więc mistrz kraju gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów. No i żeby też ta dyskusja się jakoś straszliwie nie przeciągała, spojrzymy tylko na 10. Turcję, a później już będzie taka gdzieś takie spojrzenie kompleksowe. Natomiast jeżeli chodzi o Turków, no nie wygląda to najlepiej, mówiąc wprost, bo żaden turecki klub nie awansował do fazy ligowej Ligi Mistrzów. Próbował dwa, natomiast oba przepadły w eliminacjach. To jest przede wszystkim Galatasaray, który zajął miejsce pierwsze, ale awansował do fazy ligowej Ligi Europy, a także Fenerbahce Sebastiana Szymańskiego, drugie miejsce na koniec tamtego sezonu i także to jest faza ligowa Ligi Europy, jeżeli chodzi o Besiktas, a więc triumfatora Pucharów Turcji. Tutaj mamy rozgrywki Ligi Europy podobnie, no i czwarta lokata na koniec sezonu to jest Başakşehir, w barwach którego gra Krzysztof Piątek i to są rozgrywki Ligi Konferencji. Warto dodać, że Trabzonspor, który rozpoczął też eliminację, trzecie miejsce na koniec w tamtym sezonie, odpadł z pogromcą Śląska Wrocław, bo to była czwarta runda eliminacji Ligi Konferencji, a więc już sama meta. Oni odpadli z pogromcą Śląska Wrocław, a więc ze szwajcarskim St. Gallen.
No i tak jak powiedziałem wcześniej, teraz takie spojrzenie kompleksowe, bo to też jest ważne z perspektywy Polski, a więc jak to wygląda, jeżeli chodzi o ekipy 11-20. Przypomnę tylko, że Polska zajmuje miejsce 18. No i tutaj też mam nadzieję, że zrobiłem to w miarę czytelnie, gdyż w tych grafikach umieściłem takie kolory, a więc Liga Mistrzów to jest kolor żółty, Liga Europy kolor zielony, no i Liga Konferencji, a więc tam, gdzie grają polskie kluby, to jest kolor czerwony. Tak to wygląda, więc zaczniemy sobie po kolei od 11 miejsca, to jest Norwegia. Tutaj mamy jeden klub w rozgrywkach Ligi Europy, to jest Bodo Glimt, no i mamy też Molde, które gra w Lidze Konferencji Europy. Natomiast mamy też, bo tutaj przygotowałem, że dwa kluby właśnie grają w fazie ligowej, a cztery rozpoczęły eliminację. Po prawej stronie macie też aktualny ranking, jak to mniej więcej wygląda, żeby też się orientować. Natomiast dalej mamy Austrię i to nas znów niebywale boli, ponieważ Austriacy mają dwa kluby w fazie ligowej Ligi Mistrzów, to jest Sturm Graz, a także Salzburg. No i rzeczywiście to jest kapitalny wynik, natomiast jeżeli chodzi o kolejne kluby, dwa, które grają w fazie ligowej Europejskich Pucharów, to jest Lask, a także Rapid Wiedeń, Liga Konferencji Europy. Rapid my możemy kojarzyć z tych konfrontacji z Wisłą Kraków, wówczas to jeszcze były eliminacje Ligi Europy. Natomiast teraz patrzymy na 13. Izrael, tak to wygląda z perspektywy Izraela. No niespecjalnie korzystnie, gdyż tylko jeden klub gra w rozgrywkach europejskich, to jest Maccabi Tel Awiw i tutaj mówimy o fazie ligowej Ligi Europy. Cztery kluby rozpoczęły eliminację, natomiast tylko jeden dotarł do fazy ligowej. Natomiast jeżeli chodzi o kolejną lokatę, to jest miejsce 14 i mamy Szwajcarię i znów mamy najskuteczniejszą ekipę tamtego kraju, a więc Young Boys, w barwach którego gra Łukasz Łakomy. Tu mówimy o rozgrywkach fazy ligowej Ligi Mistrzów. Mamy też Lugano i St. Gallen w rozgrywkach Ligi Konferencji. Na samym końcu kluby greckie. Trzy kluby awansowały do fazy ligowej europejskich pucharów, cztery rozpoczęły eliminację. Mówimy tutaj o PAOK-u, a także Olympiakosie, to są rozgrywki Ligi Europy. I na samym końcu Panathinaikos, w barwach którego gra Bartłomiej Drągowski i to są rozgrywki Ligi Konferencji. I teraz patrzymy na kluby z miejsc 16-20, tutaj między innymi skupiamy się na Polsce, ale nie tylko, bo chodzi mi o to, żeby spojrzeć sobie na naszych rywali, kto nas goni i też jakie my mamy realne prognozy na to, żeby prześcignąć naszych konkurentów. Wygląda to następująco, a więc zaczniemy sobie od 16 nacji, to jest Dania. Tutaj mamy dwa kluby, które grają w fazie ligowej, to jest Midtjylland, które w takich dosyć makabrycznych okolicznościach odpadło z walki o fazę ligową Ligi Mistrzów. To był ten mecz ze Slovanem Bratysława, z ekipą ze Słowacji, natomiast Kopenhaga rozgrywa swoje mecze w fazie ligowej Ligi Konferencji. Dalej jest Szkocja i tutaj mistrz tego kraju gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów, a więc Celtic. Jeżeli chodzi o Rangers, to są rozgrywki Ligi Europy, no i Hearts to są rozgrywki Ligi Konferencji. Sytuację Polski doskonale znamy, tak to wygląda, więc Jagiellonia mistrz Polski, a także Legia Warszawa trzeci zespół, one grają w Lidze Konferencji. Chorwacja to też nas może trochę martwić, ale z drugiej strony tylko jeden klub chorwacki gra w fazie ligowej europejskich rozgrywek, to jest Dinamo Zagrzeb, a więc mistrz kraju i tutaj właśnie Dinamo gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów. No i na samym końcu dwa słowa na temat Ligi Serbskiej. Mistrz kraju, a więc Crvena Zvezda gra w fazie ligowej Ligi Mistrzów i mamy też TSC Baćka Topola. Ten klub gra w fazie ligowej Ligi Konferencji. I na samym końcu przygotowałem dla Was coś specjalnego, a więc taki ranking klubowy, bo często skupiamy się na tym rankingu UEFA, natomiast jak to wygląda z perspektywy stricte klubów, nie całej nacji. Tutaj to jest gdzieś istotna historia, bo przede wszystkim odpowiem sobie na pytanie, jak poradzi sobie Jagiellonia Białystok, a także Legia Warszawa. Jacy to są rywale w tej całej fazie ligowej. Tutaj sobie to wyszczególniłem, mam nadzieję, że dosyć klarowny sposób. Jak widzicie w tej chwili z lewej strony mamy grupę Jagiellonii Białystok, a z prawej rywali Legii Warszawa. No tutaj Jagiellonia jest na, no nie chcę powiedzieć straconej pozycji, ale ma ten ranking zdecydowanie najsłabszy. To jest ranking klubowy, a więc tutaj mówimy o tych ostatnich latach, jak dane kluby sobie te punkty uzbierały. Z kolei Legia to jest pozycja trzecia, natomiast zaczynając od początku, jeżeli chodzi o rywali, Jagiellonia Białystok, Kopenhaga jest zdecydowanym liderem, później jest Molde, Olimpia Lublana, Petrocub, Mlada Bolesław, Celje i na samym końcu Jagiellonia Białystok, który ma ten bilans rzeczywiście bardzo skromniutki, natomiast też jakby spowodowany tym słabym wynikiem w ostatnich latach, jeżeli chodzi o europejskie rozgrywki. Natomiast z prawej strony Legia Warszawa, która jest słabsza, jeżeli chodzi o ranking UEFA, tylko od Realu Betis, myślę, że zero zaskoczenia, no i też od szwedzkiej ekipy, a więc Djurgården. Dalej tutaj Legia może być faworytem, patrząc na ranking UEFA, w konfrontacjach z Omonią, z Lugano, z Baćką Topolo czy Dynamo Mińsk. Natomiast wiadomo, że rankingi nie grają, kasa nie gra. Ja to przygotowałem tylko, żeby sobie tak z ciekawości to wszystko skonfrontować i jednocześnie pokazać, jak przynajmniej w teorii trudne życie będzie miała Jagiellonia Białystok, a jak to będzie wyglądało z perspektywy Legii Warszawa. Tak to wyglądało w skrócie, a więc ranking UEFA, takie podsumowanie, myślę, że taka spora piguła informacyjna po tym, co nas czekało, jeżeli chodzi o tę całą fazę eliminacyjną. Myślę, że taki materiał, który Wam się może spodobać. Ja Was zachęcam, moi drodzy, do kciuków w górze pod filmem, do subskrypcji kanału. Jednocześnie wielkie dzięki, że oglądaliście ten film do końca. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiaj. Kanał 365 dni o piłce. Do zobaczenia i pozdrawiam.